Serwus Ancymonki, my powracamy z kolejnym materiałem, e, oczywiście Henryk.
I Mariusz.
Dzisiaj będziemy pokazywać wam e, grę, do której się przygotu- przygotowujemy gameplay, bo chłopaki wchodzą w gameplaye, więc my pomyśleliśmy, że też moglibyśmy z wami dla was grać.
Niedługo startuje nasz kanał. Obiecujemy, że ten kanał niebawem się pojawi.
Tak, tak, mamy pierwsze przebitki, to się tak chyba mówi, zdjęcia, takie próbne materiały i no, kilka osób jest zadowolonych, na przykład ten. Ym, Kamil powiedział, że spoko i że podoba mu się tam ten, że, że kadry, kadry mu się podobają i że ten.
Kamil oglądał.
No i że jest potencjał, więc chłopaków z programu nie, po, nie pokazujemy, no bo
Idziemy na jakość. No właśnie.
oni jakoś tak sceptycznie.
Ambiwalentnie.
Dzień dobry, witajcie serdecznie, Serwus Ancymony, to jest kanał o planszówkach.
To jest kanał, gdzie możecie dowiedzieć się, jak grać w planszówki, jakie planszówki wybrać i co to znaczy nowoczesne gry planszowe. Każdy wtorek możecie przyjść do nas, od godziny dwudziestej sobie gramy w giereczki, a jeżeli lubicie nas słuchać, to prawimy też o grach w podcastach w sobotę.
Weekendzik. Więc zaczynamy odcinek.
Lecimy.
Partnerem naszego kanału jest platforma G dwa A, platforma internetowa, gdzie można zakupić nowoczesne gry planszowe.
Jeżeli podoba Wam się nasza twórcza planszówkowa robota, możecie oczywiście wspierać nasz, nasz kanał poprzez na przykład dołączenie do rycerzy patronów. No i dodatkowo oczywiście możecie tutaj wesprzeć, na dole jest taki, taki klikacz, wesprzyj. Poza tym możecie oczywiście komentować, lajkować i subskrybować. To tyle.
Szanowni Państwo, tak jak już wcześniej powiedział Mariusz, prawdopodobnie w najbliższej przyszłości, trudno nam jest oczywiście ją planować, ale pojawią się pierwsze nasze gameplaye. O, otóż, dlaczego? Po pierwsze A, pierwsze primo, e, wszystkie streamy idą jak e, ciepłe bułeczki, jak ponczusie w tłusty czwartek.
Tak, yy, i podobają wam się gameplay, że możecie zobaczyć grę, więc pomyślę, że też wejdziemy. A może lubimy grać, może nie będziemy wchodzić w jakieś trudne gry. Teraz, teraz mamy taki czas, żeby lepiej nie wchodzić w takie gry rywalizacyjne, bo to się źle kojarzy.
Tak, kooperacja.
Więc, więc teraz tej kooperacji, dlatego wpadliśmy na pomysł, żeby zrobić standardową grę, którą wszyscy znają, można grać na kartce. My akurat mamy taką, mamy zestaw ekskluzywny, bo są to statki. A to nie kooperacja jest?
Są różne zagrożenia na planszy. Czasami walczymy z mackami, czasami walczymy na przykład, nie wiem, na magię, albo na przykład możemy też walczyć na takie logiczne myślenie, gdzie temat jest nieistotny i liczy się strategia e, i pionki na planszy jakieś, prawda? Albo rzuty kością.
Albo możemy po prostu uciekać przed mgłą.
Jesteśmy na tajemniczej wyspie, w której pojawiło się zagrożenie w postaci tajemniczej mgły. A my, jako wielcy wodzowie tej wyspy, jakiegoś archipelagu, swoich plemion, różnych plemion, postanowiliśmy po, po prostu jakby nie, nie badać tej sfery, która na nas nadciąga, tylko
Ple- swoich plemion. Tylko po prostu jakby opuścić wyspę i znaleźć inną.
to nie jest twój statek, po lewej stronie zielony, ty zielone plemię, ty czerwone, tak? Jest to gra, którą prezentujemy Wam w formie takiej jeszcze nieskończonej, bo jest to prototyp, który będziecie mogli wesprzeć. Gra będzie na Kickstarterze.
Link do kampanii macie oczywiście w opisie naszego filmu. Klimatycznie znajdujemy się na wyspie, dokładnie na plaży. Mamy sw- jakby swoich członków plemienia, każdy z nich ma jakąś pewną funkcję. Mamy liderów, mamy marynarzy, mamy wojowników. I wszyscy ci zgromadzili się na plaży, ponieważ mgła już jest praktycznie za naszymi plecami. I teraz zaczyna się cała gra The Fog, Escape from Paradise.
Otóż, co następuje? Będziemy dzisiaj zastanawiać się, co zrobić, aby elementy rywalizacyjne zamienić na pełną kooperację.
Tak, mamy dzisiaj taki czas, że lepiej mimo wszystko współpracować, współtworzyć, współdziałać. O, mamy trzy hasła. Trzy razy X. I pomyśleliśmy sobie, że właśnie zaprezentujemy, jak z prostych gier rywalizacyjnych, takich jak na przykład standardowe statki, którzy wszyscy znają, kojarzą, lubią, no i wiedzą, o co chodzi, bo to można wykonać taką yy, no, przemianę, przemianę z gry rywalizacyjnej na kooperację, współdziałanie.
Tak, czyli ci, ci ogólnie będziemy robić wszystko, aby gra zawsze miała pudło, a my żebyśmy zawsze mieli trafione.
Tak, żeby, no właśnie, słuchajcie, to może, może zacznijmy sobie te zasady takie, kilka zasad. Pomyśleliśmy sobie, że wam wymienimy kilka takich zasad, co zrobić, żeby statki zdał, żeby nie odczuwać tej presji, tej negatywnej interakcji w tych grach.
Presi!
My, jako gracze, ry- oczywiście rywalizujemy ze sobą, bo to jest gra rywalizacyjna.
Ma tryb solo, więc możemy sobie tych naszych osadników uciekających również przestawiać tak jak chcemy i uciekać w trybie dla pojedynczego gracza.
My oczywiście mamy swoje kolory. Twarze, które tutaj występują w kolorach, są dopasowane do łodzi, do których mają wsiąść. Za to, za to będziemy dostawać oczywiście punkty, jeżeli dopasujemy ich prawidłowo.
Tak, bo... Mhm. Tak, bo mamy trzy plemienia, one oczywiście mają fabularnie jakąś swoją nazwę, ale w grze tak naprawdę będziemy się posługiwać kolorami, bo mamy jakieś niebieskie plemię, zielone plemię i czerwone plemię. I podobnie jest oczywiście tutaj z naszymi żetonami, uciekinierami, osadnikami, których na początku również sobie ustalamy, kto kim będzie. To znaczy my jako gracze, to jest właśnie pierwsza faza gry, dość istotna, ponieważ my będziemy decydować, jaki osadnik będzie kogo.
Tak jest, bo na samym początku losujemy w ogóle te wszystkie buźki na plaży, następnie potem, zgodnie z kolejnością tego, jak ustaliliśmy, kto jak gra, wybieramy sobie poszczególnych członków plemienia i to jest nasza plansza startowa.
Tak, to jest akurat tak zorganizowane, że akurat wy, idziecie, wy widzicie już ten efekt, kiedy sobie dobraliśmy, kto, kto jest kim. To jest rozłożenie, rozłożenie na trzech graczy. E, więc jak widzicie, są takie tutaj, o, takie elementy, to wygląda sobie w ten sposób, przewracamy, o i, i cyk.
Ja w ogóle chciałem powiedzieć, że to jest wydrukowane na drukarce trzy D i to jest bardzo ładnie wydrukowane, chciałem powiedzieć.
To jest całkiem nieźle, to wygląda w ogóle jak sygnet, zobacz, patrz, jakim jestem panem, pa, nie?
Jest. Pa, pa, pa.
Pierwsza zasada, Henryk, jakbyś mógł powiedzieć, co zrobić, żeby gra rywalizacyjna statki grało się przy nim bez negatywnej interakcji.
Otóż tutaj w tej grze będziemy musieli rozstawić swoje statki. Jak pamiętam ze swojego dzieciństwa, mój wujaszek zawsze, kiedy ze mną grał, robił mnie ostro bambuko. Chciałbym wykorzystać tę metodę i po to dzisiaj nie umieścimy żadnego okrętu na morzu i dzisiaj będziemy grać w statki bez statku.
A, bo ja już umieściłem, dobra.
Szachmat!
I teraz gracze wykonują swoje tury zgodnie z kolejnością tego toru, który sobie tutaj ustaliliśmy.
Tak. Akurat jak widzicie tutaj e, ta planszetka informuje nas o tym, w jaką ilość graczy mamy sobie ją rozgrywać. E, my akurat sobie gramy, tak jak mówiłem, trzech graczy, więc to powinno, Marcinie, być o tak. Czyli przypuśćmy, ten czarny będzie pierwszy, drugi będzie niebieski, a trzeci będzie żółty.
Mhm. Kto rozkładał grę, nie?
Także tego, pa, zobacz, ucieka mi, nie? Zobacz, bo jest duży wiatr i mgła i przesuwa i leci, nie?
W momencie, kiedy gracz rozegra swoją turę, będziemy przesuwać sobie kostkę mgły. Jeżeli będziemy musieli przesunąć tą kostkę w poziomie, to wtedy będziemy przesuwać kostkę tę na tym torze.
I to jest mgła, a to jest właściwie, można powiedzieć, znacznik, który wskazuje nam tu, czasu, ale też znacznik mechanicznie wskazuje nam, kogo tura w danym momencie się odbywa.
Czasu, czasu. I po której turze będziemy przesuwali mgłę, bo uwaga, jeżeli ta mgła zostanie wprowadzona na szóstkę, to mgła zaczyna pożerać ludzi.
To ona wtedy to sobie leci tu, płynie i nam przesuwa.
O, potem znowu piątka i znowu prze...
I potem znów i przesuwa.
I, i tak będziemy jechali aż do samego końca i wtedy będzie koniec gry, kiedy ta mgła dojdzie do plaży i wtedy będziemy rozliczać punkty, które otrzymujemy.
Oj, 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 oj. Rozgrywamy tutaj grę logiczną, w której przestawiamy sobie pionki, które no, tematycznie są jakimiś tam osadnikami, ucieka-, uci-, uci-, uciekinierami, ale tak naprawdę całe sauté gry i jej rdzeń znajduje się na planszetkach e, graczy ruchów, które będziemy mogli wykonywać, bo jak widzicie jest tłum e, i ten tłum generuje pewne trudności. Mamy również różnego rodzaju przeszkody, bo mamy jakieś krzaki, mamy jakieś tam e, powalone drzewa.
Ale zobacz, zrobione z plasticzku jest zrobione, położone, to ładnie wygląda.
Tak. I też można to po, po, nawet sobie pomalować, tak.
Hmm, hmm.
Wracając do planszetki naszych ruchów, co możemy takiego wykonywać? A możemy różne ruchy wykonywać, bo oczywiście możemy po prostu iść w jakimś kierunku, możemy dodatkowo, możemy, mm, możemy poruszać się szybciej, możemy na przykład przeskakiwać jakiegoś, jakieś przeszkody albo na przykład uciekinierów innych. Możemy dodatkowo wykonywać pewne manewry bardziej skomplikowane, jak na przykład zamianki, czyli mogę zamienić się tutaj z jakimś uciekinierem, prawda?
Można kogoś popchnąć.
Można kogoś popchnąć, na przykład, o, w tej sytuacji na przykład mógłby zrobić coś takiego, o.
Można, no. Popchnąć tych dwóch, popchnąć, bo on jest, bo on jest silny, popchnął.
On popchnął, jest dodatkowo zły bardzo, bo ma, Maskę to takiego jakiegoś Robin Hooda jakiegoś, nie?
To bandzior jest. To jest bandzior.
Kolejna rzecz i zasada, żeby nie odczuwać negatywnej interakcji, było przyjemnie, nawet grę wojenną jaką jest, no tego się nie dało, wojenna gra to jest. To tak, eliminujemy, my akurat mamy dużo elementów czerwonych, więc eliminujemy całkowicie z rozgrywki elementy, po prostu wyrzucamy je, pozbawiamy. I tak, jeden, dwa, wyrzucaj, trzy, nie, przepraszamy, że tutaj my jeszcze nie setupu nie zrobiliśmy.
Cztery, pięć,
Yy, cztery, yy, sześć, siedem, osiem, duża armia, trzeba ją usunąć, usunąć.
nie będzie.
Gramy białymi tylko.
Czerwone nie.
Mamy do wykorzystania jako gracze mm, oczywiście punkty akcji. W zależności od liczby graczy różnie to wygląda, bo możemy mieć albo siedem punktów akcji, albo dziewięć.
Albo dziewięć.
No i co najważniejsze, każdy z tych manewrów ma swój koszt. Na przykład jeden taki podstawowy ruch, przesunięcie się jakiegoś uciekiniera, to jest oczywiście najtańszy ruch i on kosztuje jeden.
Jeden dla wszystkich.
I tak sobie tutaj wykonujemy te różne ruchy, które mają różne koszty, aż do momentu, kiedy wykorzystamy wszystko, przechodzi na Twojego gracza.
Ale, co jest najważniejsze, my możemy każdym z tych, z tych postaci możemy zrobić dowolną z tych akcji. Natomiast jeżeli my zrobimy dowolną z tych akcji na kimś, na, na, na kimś, kto nie ma danego symbolu, który pasuje do tej akcji, to wtedy płacimy jakby pełny koszt, taki droższa jest ta akcja. Ale jeżeli on jest wyspecjalizowany w jakimś ruchu i wykorzystamy jego specjalizację, to wtedy płacimy dużo mniej, bo połowę.
Po prostu pewne postaci mają pewne zdolności, na przykład szybko biegają albo potrafią lepiej skakać. Wtedy wykorzystujemy po prostu ten, tę akcję bardziej jakby no, intensywniej, częściej, ponieważ jest tańsza dla nas.
Wtedy możemy zrobić dużo więcej. I teraz naszym zadaniem jest oczywiście wprowadzenie wszystkich tych postaci na swoje miejsca, bo oni mają, tu są zarezerwowane miejsca dla poszczególnych osób. Dlaczego to nie wiem?
Nie wiem.
Bo myślę, że jak jest zagrożenie, to po prostu powinni wsiąść na łódź i popłynąć. Ale załóżmy, że jest to gra euro, więc my tutaj musimy też pewne warunki spełniać.
To prawda.
I w momencie, kiedy dopasujemy te portrety, jakby dopasujemy te osoby do tych portretów, które są na łodzi i jeszcze będzie do tego kolor, to wtedy będziemy mieli dużo więcej punktów.
Tak, więc musimy patrzeć a, na daną postać, to znaczy kim ona jest, z jakiego plemienia, czyli z jakiego koloru. Musimy oczywiście też zwrócić uwagę na to, że to, to jest wyścig, więc kto pierwszy, ten lepszy, ponieważ kto pierwszy na danej łodzi, wtedy bierzemy sobie punkt, mamy więcej punktów. Tutaj akurat widzicie te słoneczka, one nas informują, jaką ilość punktów w której kolejności zdobędziemy.
Tak jest. Pierwsza osoba, która wprowadzi tutaj postać, która pasuje z portretem, dostaje punkt. Tutaj dodatkowo, jeżeli będziemy umieszczać, to w tych poszczególnych rzędach będziemy mieli dodatkową liczbę punktów.
Pięćdziesiąt sześć, siedem, osiem, sześćdziesiąt.
Siedem. Zobacz, już się robi przyjemniej.
<laughs> Już jest lepiej.
Już jest lepiej. Mhm.
A.
Punktów rzeczywiście może być dużo. Nam zależało oczywiście jak najwięcej punktować i żeby jak najwięcej postaci przeżyło, bo jeżeli mgła będzie się przesuwać i będzie pożerać, to każda postać, która została pożarta, jak zresztą tutaj widzicie, to są punkty ujemne.
Ten moment taki najbardziej szczęśliwy, czyli finał. Dotarliśmy do jakiejś łodzi, udało się. Możemy oczywiście być na łodzi, która nie jest przypisana nasze, naszemu plemieniu. Może tak być, że kolory nie będą się zgadzać.
Pasuje twarz, ale nie kolor.
Tak, to może być taka sytuacja, ale gra nam umożliwia taką przepychankę jeszcze, jeszcze w trakcie siadania na łodzi.
Zobaczcie, tutaj mamy e, s, e, pana mędrca, on jest starszym panem i on jest teraz położony, on jest kolor zielonego, więc to jest dla jego, tak naprawdę jego łódź, no ale prawdopodobnie nie mógł tutaj wsiąść, bo może wsiadł z jakiejś drugiej strony.
Może zapomniał, może pomylił się, może nie, nie ten bilet, nie?
Może, z-, wiecie, nie ten bilet, po prostu pomylił linie lotnicze.
I w tej sytuacji, tak, on sobie tu wchodzi, oczywiście to sobie trwa i on może oczywiście powiedzieć, ty stary, to jest moje miejsce, w ogóle o co chodzi, nie?
On sobie tu wchodzi, o, tu, tu, wrzuca go do wody i jego już nie ma. I wypchnął go z łodzi i wsiadł na jego miejsce.
Tak. Który jest punkt dla niego i, i tak to sobie trwa, czyli jeszcze manewry możemy wykonywać tutaj, tu oczywiście są jeszcze ta część łodzi, jak się nazywa, to jest burta?
To jest, to jest burta, to jest chyba z tyłu, więc to jest jakby tył łodzi, więc tutaj jeszcze do końca można jeszcze tutaj wrzucić i wtedy mamy jeszcze jakieś tutaj mnożniki punktów tak naprawdę.
Burta chyba, nie? Też... Tak, jak widzicie, tutaj mamy punktację i tam na górze też jest informacja, jak punktujemy. Statki są podzielone na bloki, które nas informują, ile punktów otrzymamy na koniec gry, siedząc w jakiej części statku.
I bardzo ważne jest też, z której strony będziemy wchodzić, ponieważ my nie możemy sobie wejść czerwonym i przejść przez łódź, ponieważ jeżeli włożymy żeton do łodzi, to on już tam zostaje, więc jeżeli ktoś ma czerwony żeton z tej strony, no to musi robić wszystko, żeby starać się wejść odtąd, tu jest jakby najbliższa droga.
I co najważniejsze, już będąc tutaj na tych kładkach, tutaj już w tym momencie nie możemy używać naszych zdolności, tam popychania, przepychania, przeskakiwania.
Nie, po prostu teraz już powoli sobie wchodzimy, to już jest kolejka.
Tu już jest kolejka.
Chciałem powiedzieć, że ta gra ma bardzo dużo akcentów patriotycznych dla nas, biało-czerwone. Co nie zmienia faktu, że nadal musimy pamiętać o tym, że naszym głównym zadaniem jest co?
Ko- usuwanie y, czerwonych elementów akurat z naszego egzemplarza. Jeżeli macie w swoich grach czerwone elementy, może warto przez jakiś czas może nie używać, odwy- odzwyczaić się od nich.
Nie grać tak.
No obecnie konotacje są raczej no negatywne.
Embargo na czerwono. Wśród graczy.
Dostajemy oczywiście jeszcze dwie klepsydry, ponieważ to jest gra, gdzie rzeczywiście bardzo dużo czasu poświęcamy na to, żeby zbudować sobie strategię ruchu. Oczywiście musimy obserwować naszych przeciwników. I jakby jak gramy na cztery osoby, a taką partię rozegraliśmy, to nie da się niczego za mocno za, zaplanować, ponieważ mm, przeciwnik ma też wpływ na naszych ludzi. On może ich zamienić miejscami, może ich przepchnąć, popchnąć, więc tak naprawdę w momencie, kiedy sobie skończyliśmy swój ruch i zaczynamy się zastanawiać, co możemy zrobić dalej, to tak naprawdę raczej trzeba poczekać na to, co zrobią pozostali i dopiero wtedy próbować reagować.
Oczywiście. G-
Dlatego wprowadzony został czas. Dla dumaczy, yy, zamulaczy i dla tych, którzy bardzo długo muszą się zastanawiać.
zamulaczy.
To jest bardzo dobre w tej grze, ponieważ prawda jest taka, że w przypadku takiego zagrożenia, jakim jest ta śmiercionośna mgła, to czas gra kluczową rolę.
To idealnie ten mechanizm pasuje do tej gry. Myślę, że jeżeli gramy w grę, to powinniśmy grać właśnie z tym mechanizmem, ponieważ daje emocje i rzeczy jeszcze bardziej czujemy ten wyścig.
Ale tak apelujemy, słuchajcie, grajmy w otwarte karty. Grajmy w otwarte karty.
Otwarte o.
Yy, także mówmy sobie, że, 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 że no statków nie ma oczywiście, więc możemy sobie wszystko wyobrażać, że na przykład ej, ale masz, i, i komplement, ale masz super statki, których jeszcze nie wystawiłeś.
A ty masz bardzo fajny radar.
Dzięki, Henryk, super radar. Nie będę cię atakował, bo szanuję, szanuję to.
Ja szanuję twoją planszę, a ty szanujesz moją.
Henryk.
Piątka!
<laughs>
<laughs>
Dobrze, Piotrze, to co sądzisz o tej grze? Czas start.
Okej. Ja uważam tak, to znaczy ta gra na pewno zaskoczyła mnie pod względem systemowym. Jeszcze nie widziałem wcześniej takiej gry, w której mamy do wykorzystania pewne e, jakby postaci, a właściwie to pionki, w których będziemy sobie wykorzystywać akcje, e, które będą mieć jakiś koszt e, i, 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 i co, i co? I właściwie to można powiedzieć, że oczywiście temat jest tutaj mocno doklejony, bo to mogło być również ucie ucieczka z bunkra jakiegoś, albo na przykład, nie wiem, nie wiem, jest wulkan i lawa naciera w naszym kierunku, albo może jeszcze inaczej, może bardziej śmiesznie powinno być. Idziemy w stronę hipermarketu i na przykład tu jest R T V A G D, tu są fajne sprzęty, tu są promocje i tu trzeba coś zdobyć i trzeba biec tam, więc...
Black Friday.
O! Gra jest abstrakcyjna, temat właściwie tu średnio jest odczuwalny. Bardzo lubię mieć w grze różne akcje, które mają różny koszt i mam do dysponowania jakieś właśnie wartości akcji, które muszę, muszę wykorzystać. I to tyle z mojej strony.
Tak, bo się czas skończył. To teraz ja chciałem tylko powiedzieć, że niedawno na naszym kanale była bardzo podobna gra, która nazywa się Polinezja. Tam właśnie wybuchał wulkan i musieliśmy nasze plemiona wysyłać na inne wyspy. Oczywiście, mechanicznie polegało to zupełnie na czymś innym, natomiast tutaj, ja natomiast czuję, że tutaj rzeczywiście ta mgła zaczyna nas pochłaniać, ale tylko dlatego, że pochłania nasze punkty.
Tak.
Kolejna zasada. No tak, wiadomo, że w statkach i w innych grach rywalizacyjnych zawsze jest tak, że tak, ty masz swoją planszetkę, ja mam swoją planszetkę, one są tajne i tak, nic nie mówimy do siebie, nie wypada.
Moje. Twoje. Fajne. Mm. Na, nawet, nawet bym powiedział, że my robimy wszystko, żeby robić takie psikusy sobie.
Psikusy, żeby, żeby tam, żeby tam dopiec, żeby, żeby, żeby źle, żeby, nie, no, ty, pe, pe, też apelujemy, żeby na przykład połączyć, połączyć planszetki, połączyć, tak, i,
Zobaczcie, jak połączymy sobie te dwa morza, granica jest, ale są te dwa morza i są dwa piękne morza.
tak, i zobaczcie, na przykład mamy taką sytuację, że tak, ja mam statki na przykład tam czteroma stop, dziękuję bardzo, i tak, i ustawiam, i nie mówię, że tam, proszę bardzo, no, tak.
A zapraszam. A ja mogę do ciebie? Oj, mogę, do tego się jesteśmy, o.
I, te, i tym sposobem mamy jedną wspólną, yy, wspólny challenge, bo oczywiście gramy z grą wtedy.
Tak! Ja bardzo lubię tego typu łamigłówki, kiedy z różnych źródeł mam wybór. To znaczy muszę się zdecydować, co poświęcić, co pozwoli mi przyspieszyć, co pozwoli mi przeskoczyć, co mogę zrobić, żeby przeszkodzić przeciwnikowi, ponieważ tutaj jest walka o życie, więc my między sobą będziemy robić wszystko, żebyśmy to my wygrali, żebyśmy to my przetrwali. No więc tutaj momentami bywa srogo i ja w sumie jakby nie mam się do czego przyczepić. No poza mgłą, która się rozsypuje, ale jest to prototyp, więc jakby zdajemy sobie sprawę, że y, oficjalna wersja, ta ostateczna, będzie już na takim poziomie, że to się nie będzie rozpadać.
Tak. To prawda, koniec.
To jest gra, która pojawia się teraz na Kickstarterze. Będziecie mogli ją sobie wesprzeć. Będzie też u nas na kanale Gameplay. Zagramy sobie w tę grę, żebyście mogli ją zobaczyć.
Tak, wtedy poznacie dokładnie system, bo teraz my tak pobieżnie Wam powiedzieliśmy więcej o czym tutaj, o, o co tu biega, jak to, jak to się gra, ale na streamie myślę, że zobaczycie dużo więcej. Ja mogę powiedzieć tylko tyle, że ja nie przepadam za grami tego typu, w których temat schodzi na plan dalszy, bo tutaj rzeczywiście mechanizm jest najważniejszy i mógłby być naprawdę zupełnie inny temat. Ja bym, ja bym, nie, no jest, jest, jest zagrożenie.
Ale mgła jest, ale wiesz, o co chodzi, mgła jest.
Ja bym sugerował w ogóle granie z klepsydrami zdecydowanie, ale jeżeli ja bym był na przykład osobą odpowiedzialną za temat tej gry, to ja bym w ogóle poszedł w, właśnie w coś bardziej humorystycznego. Na zasadzie rzeczywiście może, że idziemy sobie do jakiegoś sklepu, są promocje z Black Friday i żeby w ogóle z, grafiki zrobić, poczekaj, żeby, bo wiesz, zaraz czas.
Dobra. Noszące telewizory postacie.
Tak, ja, ja bym w ogóle zrobił grafiki takie bardzo humorystyczne, może jakieś takie komediowe, parodystyczne, y, jakieś takie może w stylu mm, Simpsonów, jakieś grafiki, takie wiecie, żeby to był żart, bo dla mnie ta gra wygląda zbyt poważnie, graficznie mm, totalnie mi się nie podoba, to znaczy ja wiem, że to jest projekt i pewnie jeszcze wiele się zmieni, ale nie sądzę, żeby się zmienił grafik, więc myślę, że w, tak w dziewięćdziesięciu procentach zostanie to tak, jak jest. Graficznie mnie się, mnie się to średnio podoba.
Wydawnictwo Xolox Games jest, jest wydawnictwem niemieckim i oni mają pewną swoją stylistykę mm, swoich gier, którą znamy, a to jest gra euro, więc jakby tutaj nie ma graficznych wodotrysków, natomiast gra robi to, co ma robić w tego typu rzeczach. To znaczy jest czytelna. To drugie, po pewnym cza- czasie, ja w zasadzie po trzeciej czy po czwartej rundzie już byłem w stanie odczytać każdy z możliwych symboli i w zasadzie na to nie musiałem patrzeć. To znaczy jakby korzystanie z tych akcji na tyle jest intuicyjne, jeżeli chodzi o opłacanie tego kosztu, że szybko się człowiek tego uczy, więc partię drugą, którą się rozgrywa w cztery osoby, tutaj oczywiście jest napisane, że to jest czterdzieści pięć osiemdziesiąt minut, ale myślę, że spokojnie w godzinę można sobie to zagrać, bo to są trochę bardziej skomplikowane warcaby.
Tak. Tak.
To są takie warcaby z możliwościami szachów.
Po wszystkim oczywiście ważne są gesty. Gest pojednania.
Gratuluję ci, super rozgrywka, super, że, że gra, gra, grałeś i super, że grałeś ze mną.
Bardzo mi się podoba to, że spędziliśmy ze sobą fantastyczny czas.
Zwróćcie uwagę również na uśmiech partnera, bo to jest partner, a nie, yy, no,
Kolega.
kolega. I teraz tak, słuchajcie, bo to najważniejsze, wspólny setup i chowanie gry. Wspólnie to robimy.
O!
Chowamy elementy.
Jak twoje?
Yy, bardzo, no, spójrz.
O!
Yy, I wspólnie, ja, ja Henryka, Mariusz moje zachowamy, my sobie tam jeszcze na półkę sobie bierzemy to wspólnie.
O!
Ja już siedź, siedź, ja to zrobię.
To ja herbatę zaparzę.
Zapać herbatkę, wspólnie to robimy i, i no ja chowam tu, potem trzeba tu jeszcze oczywiście wspólnie to wszystko obsprzątać.
Razem. Małe to sztuki.
Wspólnie, wspólnie.
Mariusz, przywozisz?
Nie!
Jeżeli lubicie gry abstrakcyjne, e, gdzie temat jest no, ewidentnie czymś takim bardzo pośrednim i, i, i mało istotnym w grze, a lubicie łamigłówki, lubicie e, gry, w których em, trzeba podejmować strategiczne e, decyzje, bo jest to gra strategiczna, nawet autor się nie kryje z tym, jak znajdziecie profil autora gry na B G G, to zobaczycie, że jest dużym fanem gier właśnie typowo strategicznych, gier euro.
Słuchajcie, co jest ważne, dostaliśmy oczywiście informację, co będzie w czasie kampanii yy, i teraz tak, yy, będzie dodatkowa plansza jako stretch goal, yy, wersja premium, przepraszam, wersja premium, będzie wtedy plansza od jednego do sześciu graczy i będzie pięć łodzi, nie trzy, to jest jakby bardzo ważne.
No, czyli będzie większa plansza po prostu.
Tak jest, będą, yy, będą, będzie modularna plansza, będzie też...
Modularne.
Yy,
Będą modularne łodzie w ogóle.
to tak, druga kwestia, będzie, będzie można ustawiać sobie szybkość mgły.
Czyli poziom trudności de facto tej gry.
Będą misje, czyli będziemy pewnie musieli jeszcze coś przy okazji zrealizować, na przykład, nie wiem, zabrać banany.
Tak, tak. Będą jakieś takie eventy, wydarzenia, więc może być może jakaś talia kart, y, która będzie wprowadzać jakieś zmiany w systemie.
No i, i będą jeszcze jakieś dodatkowe akcje, więc tak naprawdę, żebyście mogli się dowiedzieć, jak ta gra będzie się rozbudowywać, no to wszystko musicie śledzić Kickstartera. Jest to mały, wyda- jest to mały wydawca. Yy, tak, to jest pierwsza gra, więc słuchajcie, jeżeli lubicie abstrakty, myślę, że to może Was zainteresować.
Pierwsza gra tego wydawcy.
Warto wspierać młode projekty, a nuż widelec może się okazać, że ten projektant za dziesięć lat będzie miał już swoich pięć gier i to będą później jakieś białe kruki.
Systemowo na pewno nawet na, jak na stole jest rozłożone, to robi to wrażenie, jest to jakaś ciekawostka. Wcześniej tego typu gry nie widziałem. Jest to jakaś nowość, myślę, i dlatego chcieliśmy Wam pokazać, ponieważ ta gra wyróżnia się no, z pomysłem na siebie, po prostu. Nie? A my lubimy nowe pomysły.
Tak jest. Tyle od nas, do zobaczenia na wtorkowym streamie i adios!
I muchachos.
Oj.
Oj, cholera, wciągnęło mi tu.
Nie zagramy. Mariusz.
Pionki mi ściągnęło. Tak się otwiera?